Dzień dobry, mam nadzieję, że mój widok nikogo za bardzo nie razi. Jestem po treningu. Jak mnie obserwujecie na Insta, to wiecie, że od listopada to jest moje wyzwanie listopadowe, poranne treningi. Na czczo przed obudzeniem się, przed łykiem kawy wstaję, piję szklankę siemienia lnianego, które zalałam w nocy i uciekam na trening. Trenuję, piję wodę, idę się kąpać, prysznic, cała pielęgnacja i wtedy śniadanie dla dzieci, wtedy dla mnie kawa. I tak planuję cały listopad ciągnąć. Muszę nabrać tej energii, bo wiecie, że vlogmasy tuż, tuż. Dobra, ale w tej chwili ja aż się topię. Uciekam pod prysznic i widzimy się no za chwilę, jak już tak doprowadzę się do ładu. W ostatnim czasie zdecydowanie ulubione śniadanie mojej Łucji, troszkę surowego brokuła, papryka czerwona, czarne oliwki, to wszystko będę mieszać w miseczce z jajem. Ok, i teraz na masełku będziemy smażyć tego omleta. No i ulubione śniadanko Łucji gotowe, a ja dopiero uciekam pod prysznic, bo Łucja była tak głodna, że mówi: najpierw zrób śniadanko, więc idę ze śniadankiem dla córki, a ja się myć. Dzień dobry, witam Was ponownie. Wiecie, co jest w moim domu dzisiaj? Apogeum hałasu. Po prostu tyle krzyków jest w domu. Tak to jest, jak dzieci zostały, wiecie, bo teraz mają długi weekend, jakby nie patrzeć. Dzisiaj mamy czwartek i prawdopodobnie w ten sam dzień oglądacie, co ja go nagrywam ten film, dlatego że wreszcie mam czas. Słuchajcie, nie było mnie troszkę, nie wiem, czy tak odczuliście, no kilka dni na pewno mnie tutaj nie było. Ja czuję to jakby bardziej dlatego, że długo nie mogłam vlogować, bo codziennie pracowałam. Teraz mieliśmy na tyle ciężki okres, że trudno mi było pogodzić pracę z nagrywaniem, więc stwierdziłam, że nic na siłę, bo to jest najgorsze, co można robić, powiem Wam. I dla mnie nagrywać na siłę i odbiorcy, każdy jeden, kto ogląda ten film i przynajmniej ten, co mnie zna, już jakiś czas mnie ogląda, to widzi, że to jest po prostu wymuszone coś na siłę. Czekałam na ten moment, kiedy naprawdę ja to poczuję i druga sprawa, będę mieć na to czas. I teraz w końcu ten czas nastał, ja mam teraz wolne. Więc słuchajcie, jestem w domku, no i teraz tak, zacznijmy od tego, że moje postanowienia listopadowe chcę Wam troszeczkę powiedzieć, jeżeli nie oglądacie mnie na Instagramie. No w sumie za dużo tam też nie mówiłam. Moje postanowienie listopadowe jest takie, że będę ćwiczyć o poranku, czyli tak jak to było przez 2 lata na 100%, jak nie 3. Wtedy, kiedy zaczęłam ćwiczyć z Ewą Chodakowską. Tutaj jedno, co się nic nie zmieniło, że ja 5 razy w tygodniu trenuję. Tutaj absolutnie nic się nie zmienia. Czy jem gorzej, czy lepiej, z kim tam trenuję. Trenerki się zmieniają, ale nie zmienia się to, że trenuję 5 razy w tygodniu. To już weszło mi w krew i to jest silniejsze po prostu ode mnie. Nie wyobrażam sobie tak dnia. Ale już bardzo długi czas robiłam treningi po południu i powiem Wam, że ostatnio mi tej energii mega brakuje na te popołudnia. I rano wstaję, ogarniam wszystko, robię, idę do pracy, sprzątam i tak dalej, te lekcje z dziećmi, dom.
Psy i cała ta reszta tego bajzlu. I jak przychodzi ta godzina 16 czy tam 17 i ja mam iść na matę, to ja po prostu czołgam się prawie na nią. Ja nie mam w ogóle energii, siły. I te moje treningi ostatnio były takie na pół gwizdka. Nie dawałam z siebie 100%, tak ja zawsze to mówię, chociaż 90%, żeby z siebie dać. To robiłam po prostu tak, żeby go zrobić. A to nie o to chodzi w treningu, żeby coś odbębnić, tylko żeby czuć z tego przyjemność, satysfakcję, żeby po prostu chcieć to robić i myśleć o tym, że te endorfiny później będą nas roznosić pod sufit. No i to też działało już na mnie źle, dlatego że ja po tych ćwiczeniach takich mega intensywnych było mi ciężko zasnąć, co prowadziło do tego, że gówno spałam, za przeproszeniem. No i następnego dnia czułam się jak czułam i te dni po prostu po kolei tak się kumulowały i stwierdziłam, że muszę coś zmienić. Kopem w dupę była relacja mojej drogiej Ady z kanału Ada Gada. Ona teraz taką fajną rolkę dodała właśnie na Instagram, gdzie podaje 3 powody, dla których warto ćwiczyć rano. I ja sobie tak obejrzałam tą rolkę i myślę, Boże kobieto, doskonale wiem, o czym Ty mówisz, jakie są plusy tych ćwiczeń rano. Pamiętam to uczucie, pamiętam te lata, jak mijały w tym moim cudownym samopoczuciu w porannych ćwiczeniach. I mówię, o nie. 1 listopad wybił, mówię, to jest dobry czas. Dzieci są w domu, ja nigdzie nie gnam. Łucja wstaje, słuchajcie, no dzisiaj nie, ale po tej zmianie czasu o 3:40, bo dla niej to jest 4:40. Mimo że ją staramy się godzinę później kłaść, jeszcze godzinę później nie zasypiała. Ona o 7 chodziła spać, teraz kładziemy ją o 8, co normalnie jest godziną 9 już i ona wstaje o 3:40 tak czy siak. Czy ona zaśnie o 18, 19 czy o 20, to wstaje około 4. Dzisiaj cud się stał, dlatego że wstała o 4:40, więc już super, mega i tak powinno zostać, bo ja się tak dobrze czuję, jak wstaję przed piątą. No i myślę sobie tak, 5 dni teraz wolnego dzieci mają, to jest idealny czas, żeby zacząć tak treningi. Później nie wiem, jak to pogodzę pomiędzy wyjściem do szkoły, bo to ja jestem mega jeszcze spocona i taka, a po tym treningu potrzebuję naprawdę pół godziny, żeby nawet moja twarz do siebie doszła, żeby móc makijaż nałożyć. Ale plus jest ogromny, bo ja od rana mam tak podniesione endorfiny, chęć do życia zupełnie inną. Po takim porannym treningu intensywnym idę pod prysznic, maluję się i już wiem, że mam to jakby za sobą i ten dzień mogę spędzać, jak sobie tam zaplanuję. Nie to, że nagle mi coś wypadnie i nie mam kiedy tego treningu wcisnąć, bo to już jest za mną. No i cudownie. I żeby te 3 kółeczka wypełnić, jak ja to mówię, ja mam 3 serduszka, nie kółeczka, w tej aktywności udaje mi się naprawdę, więc jestem mega na razie szczęśliwa, ale trening poranny to był dopiero drugi dzisiaj, no więc to na razie wkradam w moje takie, wiecie, wciskam sobie w listopad. To jest mój taki plan listopadowy. No i kolejna sprawa jest taka, że chcę się dla Was czuć jak najlepiej, jak będę nagrywać vlogmasy. A vlogmasy już zaraz, już za moment.
Dobra, to ja przyszłam tylko z taką informacją. Słuchajcie, zabieram się za sprzątanie domu, odrabianie lekcji z Ignasiem, bo Ignacy sam mnie poprosił, czy dzisiaj możemy zrobić wszystkie lekcje i pouczyć się na sprawdzian z matmy, bo on chce mieć później luz weekend. Ja mówię, jestem za, jak najbardziej, więc musimy to zrobić i zrobimy to teraz, a potem do Was przyjdę jeszcze z takim fajnym newsem, bo Łucja, słuchajcie, jest już małą bibliotekarką. Tak się mówi? Nie, tak się nie mówi. Jest już kobietką małą, która ma swoją kartę biblioteczną. Wypożyczyłyśmy pierwsze książki, ale o tym za jakiś czas. Słuchajcie, teraz zmykam sprzątanie i lekcje, a potem się widzimy. Dobra, dzieci się tak strasznie bawią, strasznie bawią, strasznie piszczą, ale słuchajcie, pokażę Wam, co wypożyczyłyśmy. Zimowe opowieści Pepy, Koszmarny Karolek gnębi dogłębnie. To była ciężka książka, uważam, że nie na wiek Łucji, ale przeczytałyśmy całą, 3 dni temu wypożyczyliśmy, wszystkie książki są już przeczytane. Zuzia uczy się pływać, Jadzia Pętelka bierze kąpiel, Mała wróżka Amelka nocne strachy, Mała wróżka Amelka tajemnica robota. Już, słoneczko! Dobra, poczekaj, zaraz zejdę i rozwiążę wasz konflikt. Dobra, i jeszcze te słodkie bajeczki. Wszystko przeczytane w 3 dni. No te książki, to przeczytałyśmy po prostu za jednym pociągnięciem. Usiadłyśmy i przeczytałyśmy na raz. Natomiast właśnie, no i tą. Natomiast tą czytałyśmy właśnie 3 wieczory z rzędu. Koniec. Już wszystko wyczytane. Czekamy, aż otworzą bibliotekę. Zanosimy to i wypożyczamy następne bajeczki, bo jej się podobało milion, słuchajcie, tam bajek. Ona by wyniosła jeszcze więcej, ale stwierdziłam, że pomalutku, po troszkę. Dobra, uciekam rozwiązać konflikt dzieci. A, słuchajcie, 2 dni temu byłam na zakupach w Lidlu i trafiły mi się fajne promocje. Były skarpetki, wzięłam dla Ignasia dwupak. One kosztowały 5 zł z haczykiem. Tak samo dla Łucji, takie truskaweczki. Sobie wzięłam, słuchajcie, w ogóle jakie rozmiary. Zobaczcie, to jest rozmiar M, czyli taki jak noszę. To według tego 40-42. Myślałam, że M to 38, no ale dobrze. Leginsy lepiej większe, bo one fajnie nawet pod cycki dociągnąć, jeżeli chodzi o właśnie długie jesienne swetry. Granatowe i czarne leginsy i ten dwupak, nie pamiętam ile kosztował, ale sprawdzę. Poczekajcie i zaraz sprawdzę i Wam powiem. Dobra, mam. Ten dwupak kosztował 17,50, ale wzięłam też sobie dżinsy w cenie 32,50. Takie czarne po prostu dżinsy w rozmiarze 38, już tutaj 38. I one są takie fajne ze streczem, z wysokim stanem, bardzo fajnie wyglądają, więc dżinsy z Lidla, tak po prostu zwężane nogawki, ale takie do wszystkiego, wiecie, czarne dżinsy do wszystkiego. Więc takie cuda udało mi się kupić przy ostatnich spożywczych zakupach w Lidlu.
Zobaczcie, jak dużo już tej twórczości Łucji pozwala mi jej na boku lodówki wieszać. Tutaj mamy ważne rzeczy, faktury i tak dalej. A tutaj z tej strony mi tak obkleja. Wczoraj, słuchajcie, wzięła się sama, mówi tak, daj mi nożyce, ona tak mówi na nożyczki. Daj mi nożyce, klej, farby, kredki i skonstruowała dla mnie taką rakietę, taką odlotową, tak. I tak tworzę. Cieszę się, że potrafi się sama bawić, to jest akurat super ekstra fajne. A dzisiaj stworzyła pana ziemniaka, który tutaj wisi, a wczoraj jeszcze dodatkowo, bo to przez te 2 dni tak wyprodukowała kotka z koroną. I jeszcze jest mamusia z Łucją, zaraz Wam pokażę mamusię z Łucją. Mamusia domalowała niebieskiego balona tylko. O, mama z Łucją, to jest na przyjęciu urodzinowym, jakbyście nie wiedziały, to muszę Wam wytłumaczyć. Słuchajcie, Łucja tak się zachwyciła biblioteką, naprawdę tam jest taki fajny regalik, nawet nie wiedziałam, kiedyś tego nie było, taki typowo dla dzieciaków małych i ona najchętniej by 100 książek wyniosła, a ja mówię, co ty tak dużo wzięłyśmy tych książek? No to mówię, 3 dni my już dalej nie mamy co czytać, a biblioteka zamknięta, więc mogłyśmy troszkę więcej wziąć, no ale jest jak jest i bardzo się z tego powodu cieszę, bo powiem Wam, że na przykład w kalendarzu adwentowym w tym roku nie wrzucam żadnych książek dla dzieci, dlatego że jedno i drugie już wypożycza książki z biblioteki. I mamy ogromny zapas książek, ja muszę się zająć i je po prostu zacząć wyprzedawać, bo naprawdę mamy ogromnie ich dużo i co książki, wiadomo, że jakieś takie warte posiadania w domu, na przykład mamy całe przepiękne baśnie Christiana Andersena, mamy Brzechwę, czy tam Tuwima, czy pięknie wydane baśnie, no to są takie książki, wiadomo, czy tam encyklopedia, no tego nie ruszamy, świat nauki i tak dalej, wiadomo, że to się jeszcze przydać może. Ale te wszystkie, wiecie, miliony kici koci, Ignasia jeszcze jak miał 2 latka, kupowałam to nałogowo, ten mały chłopiec seria, tych malutkich książeczek o przeróżnych pojazdach. Tonę mamy takich bajek Pepy te różne, tego jest od groma. No i na pewno przyjdzie taki czas, że ja tego też będę chciała się po prostu pozbyć z domu, żeby miejsce też zrobić na coś nowego. Ale nie wszystkie książki są fajne. Mamy bardzo dużo takich bajek, co się tak naprawdę powtarzają. Bajka o Czerwonym Kapturku jest w 15 egzemplarzach różnych książek, więc no po prostu to bez sensu. I postanowiliśmy właśnie nie kupować już książek, a będziemy je wypożyczać w bibliotece i czytać na bieżąco. Co wyczytane, to oddawać. Dobra, więc to tyle. Łucja jest zachwycona, że już jest w końcu, jak ja to powiedziałam, bibliotekarką, nie, nieprawda, ale że już jest, może wypożyczać sama te bajeczki dla siebie. No i co? Słuchajcie, ja dzisiaj na obiad robię mielone kotlety, robię mizerię, ale dodatkowo gotuję brokuła i ziemniaki po prostu. Taki mega standardowy obiad, ale że jestem w domu, to mogę się tym zająć. I jeszcze co chciałam Wam powiedzieć, to wielkimi krokami zbliża się Vlogmas. I teraz dajcie mi znać, słuchajcie, bo ja tak naprawdę do południa ponagrywam i będę kończyć.
Czy macie ochotę, żebym Wam tutaj pokazała takie w 100% zawartości kalendarza adwentowych moich dzieciaków? Jeszcze nie mogę tego nagrać, dlatego że czekam cały czas na jedną paczkę, mówię tutaj o kalendarzu Ignasia, żeby mieć już wszystko full, ale tak naprawdę kupione, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy, to ja już pod tym względem mam wszystko zamknięte i mega się cieszę, został mi jeszcze tylko kalendarz adwentowy mojego męża, jego pomalutku kompletuję, ale dla dzieciaków mam wszystko, nawet powiem więcej, mam nawet za dużo już okienek. A wiadomo, że jeszcze pojawią się słodycze, jedynie słodyczy nie mam, ale ja chcę po prostu gdzieś tam powrzucać, że to w każdym jednym markecie kupię, gdzie będę, więc wszystkie te takie drobiazgi, zabawki, to już mam wszystko gotowe i tak się cieszę, jest dzisiaj 2 listopada, a ja już jestem po prostu na full, mam pełne kalendarze, już mogłabym na dobrą sprawę wieszać. Muszę tylko usiąść jeszcze do tych wierszyków, bo wierszyków w tym roku napisałam 7, zdążyłam napisać 7. A jeszcze mi troszkę brakuje, wiadomo, że 24 okienka będą, więc jeszcze tych wierszyków troszkę trzeba dopisać. I no ale to tak jak mówię, to jeszcze jest na to czas, no i umówiłam się już do tego fryzjera, więc pierwszy dzień vlogmasu, będziecie mogli oglądać moją przemianę. Farbuję się na ciemniej, robię sobie włosy w kolorze mojego odrostu, czyli wracam do naturalnego koloru moich włosów. Będę je cieniować i robić tą grzywkę taką, wiecie, na boki. Więc taki jest plan i tak myślę, że się uda. Dobra, kochani, ja zabieram się za obiad, a z Wami się żegnam, bo ja dzisiaj, poza tym, że już odrobiliśmy lekcję, mam jeszcze naukę z Ignasiem do sprawdzianu, też chcemy to zrobić dzisiaj i mieć weekend z głowy. Myślę, że zobaczymy się jutro, w jakim filmie nie wiem, ale na przykład już dzisiaj przyjdzie do mnie paczka z Sinsay w końcu, bo na dość długo do mnie szła. Mało sklepów jest, powiem Wam, takich, co tak długo się czeka na wysyłkę, a od nich naprawdę trochę czekam. Więc na pewno się pojawi haul taki świąteczny, znowu kolejne dekoracje, tym razem z Sinsay, na pewno pojawią się posiłki i na pewno test wałka. Miało się to pojawić na koniec października, wszystko przeniesione na początek listopada. Ale na 100% będę tutaj w listopadzie, nie będziecie takiego mieli długiego oczekiwania, kiedy Karolina wróci i doda vlogmas, tylko będę normalnie w tym miesiącu, a potem widzimy się już we vlogmasach. Nie mogę się doczekać tego momentu. Żegnam się z Wami, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia jutro. Pa! Korzystajcie z weekendu, który jest przed Wami. Pa!